Witam, nazywam się Rafał Matycki. W tym filmie pokażę Ci najważniejsze informacje związane z rozliczeniami subskrypcji Office 365. Zobaczysz, gdzie znajduje się Twoja umowa, gdzie sprawdzić najważniejsze informacje dotyczące subskrypcji, a także jak planować liczbę licencji przypisanych do użytkowników. W każdej chwili możesz sprawdzić ważność subskrypcji oraz stan licencji. Przejdź do działu Licencjonowanie w lewym menu. Tutaj widzisz listę wszystkich zakupionych subskrypcji. Po prawej stronie znajduje się data zakończenia ważności. Po kliknięciu na nazwę subskrypcji zobaczysz jej szczegółowe dane. Jeśli kupiłeś subskrypcję w pudełku z numerem klucza, zobaczysz, do kiedy jest ona ważna oraz możesz ją odnowić. Jeżeli zaś kupiłeś subskrypcję przez portal Office 365, tak jak na tym przykładzie, możesz zobaczyć faktury, które zostały wystawione za jej użytkowanie. Tutaj możesz wybrać okres, z którego chcesz zobaczyć fakturę. Aby ją wydrukować lub zapisać, wybierz Faktury do drukowania w górnej części okna. Pamiętaj, że w razie zmian w płatnościach nie ma możliwości wystawienia korekty faktury. W takim przypadku faktura skorygowana o określoną kwotę zostanie wygenerowana w kolejnym miesiącu i wtedy też odpowiednia kwota zostanie zwrócona. W razie jakichkolwiek pytań bądź wątpliwości możesz po prostu wysłać zgłoszenie lub zadzwonić do pomocy technicznej. Wróćmy do strony Licencjonowanie i przyjrzyjmy się jeszcze jednej ważnej opcji. Klikamy na link Licencje. Tutaj zobaczysz, ile ich posiadasz oraz ile jest ich przypisanych do Twoich użytkowników. Jeżeli chcesz dokupić licencję, kliknij Zakup usług w panelu administratora po lewej stronie, a następnie wybierz te, które Ciebie interesują. Będziesz mógł je rozdysponować pomiędzy użytkowników, wchodząc do sekcji Użytkownicy i grupy, a następnie wybierając nazwę użytkownika. Tutaj możesz zaznaczyć te licencje, które mają być do niego przypisane. Z tego miejsca możesz także deaktywować licencję użytkownika. Wystarczy, że odznaczysz pole przy jej nazwie. Pamiętaj, że wyłączenie usługi nie wiąże się z dezaktywacją licencji. Usługi są poniżej. Musisz odznaczyć główne pole. To wszystko w tym filmie. Dzięki zdobytej wiedzy będziesz mógł sprawnie zarządzać użytkownikami oraz licencjami, a także odpowiednio planować wydatki.